Witam na kanale Zielona Alternatywa. Na dzisiejszym krótkim filmie pokażę, jak aktualnie wyglądają moje rabaty bylinowo-trawiaste i zaprezentuję kilka bylin, które moim zdaniem całkiem fajnie i oryginalnie się prezentują. Zapraszam. Na rabatach już jesień, nie ma się co oszukiwać, zresztą widać to gołym okiem, dlatego że większość moich bylin lata, czyli lipca i sierpnia, zmieniła zdecydowanie kolor. Jeżówki praktycznie całe zczerniały, pozostałe byliny przebarwiły się albo na jakiś taki brunatno, też czarny kolor, albo tak jak odętka na kolor cytrynowy, czyli wszystko to już wchodzi w tą fazę jesienną, ale na razie to jest jednak taki okres przejściowy, dlatego że trawy w większości są e, zielone. I dla mnie to nie jest jeszcze taka ładna, powiedzmy, jesień, bo ten okres taki ładny jesienny jak dla mnie jest wtedy, kiedy właśnie trawy przebarwią się na słomkowy, beżowy kolor, kiedy tutaj te trawy będą bardziej widoczne. Mam na myśli przede wszystkim rozplenice i miskanty. A tymczasem właśnie to jest jak dla mnie taki okres przejściowy i tego okresu niespecjalnie lubię, dlatego że no, trzeba żegnać się z latem. Już nawet jest jesień kalendarzowa i dzisiaj rano były przymrozki, więc formalnie i e, realnie jest już jesień w ogrodzie. No ale właśnie trochę jest resztek koloru zielonego z bylin, tak jak tutaj widać, że jeżówki jeszcze mają zielone liście. Jeszcze jest dużo zielonego koloru z traw, bo one się nie przebarwiły. No więc tak powoli wchodzimy w tą fazę jesienną, ale na razie ten kolor zielony jest taki dosyć soczysty i w dosyć dużej masie. Z bylin, które dosyć ładnie wyglądają na jesieni, o których już mówiłam na innych filmach, chciałabym przede wszystkim zwrócić uwagę na baptysję. Baptysja teraz wygląda bardzo ładnie moim zdaniem, pomimo że nie kwitnie. Ona przekwitła już dawno, to było w czerwcu, ale te kępy zielone naprawdę są nie dość, że okazałe, to jeszcze w takim świeżym, zielonym kolorze. No i wyróżniają się tutaj na tle bylin, które później kwitły niż baptysja, ale już jako całe rośliny zdecydowanie gorzej wyglądają, na przykład jak jeżówki. Ja baptysję chwaliłam na wielu filmach, ale muszę ponownie powiedzieć, że baptysja bardzo trudno się u mnie przyjmowała w moim ogrodzie i te rośliny, które tutaj rosną, one mają chyba trzy albo cztery lata. Ja nie będę ich przesadzać, zresztą ten korzeń palowy by mi to chyba uniemożliwił, ale po kilku latach aklimatyzacji wydaje mi się, że wreszcie one u mnie dobrze się poczuły. Pięknie kwitły na błękitny kolor, a teraz właśnie ta jesienna odsłona, ta wczesnojesienna, naprawdę jest bardzo cenna. Ja chciałabym na to zwrócić uwagę, że niektóre byliny Nawet po przekwitnięciu bardzo dobrze wyglądają. Jest ich stosunkowo mało, tak mi się wydaje, ale baptysja jest jedną z nich. Pomimo że jest jedną z wcześniej kwitnących bylin w moim ogrodzie, bo właśnie kwitnie przed wakacjami, to mimo wszystko ona zachowuje i strukturę, i ten pokrój, właśnie ten świeży, zielony kolor, który naprawdę teraz urozmaica te moje rabaty. Drugą byliną, którą też reklamowałam już kilka razy o różnych porach roku, jest amsonia. I też mówiłam już wielokrotnie, że ona bardzo ładnie wygląda jesienią i teraz właśnie chciałabym to pokazać, bo amsonia dawno przekwitła, ona kwitnie mniej więcej o tej samej porze co baptysja, kwiaty były błękitne, delikatne i amsonia w ogóle nie wymaga żadnej pielęgnacji po przekwitnięciu. Nie trzeba jej przycinać, nie trzeba jakoś poprawiać jej wyglądu, te płatki po prostu opadły, a cała reszta właśnie te pędy z liśćmi bardzo dobrze prezentowała się w lecie, te liście były zielone, a teraz powoli przebarwiają się na żółty kolor. I to jest naprawdę świetny dodatek w moim ogrodzie, bo liście są naprawdę bardzo dekoracyjne. I no właśnie na dzisiejszym filmie no chciałabym zwrócić uwagę na te byliny, które nawet po przekwitnięciu fajnie się sprawdzają i amsonia oprócz baptysji to jest właśnie jak dla mnie taki pewniak i bardzo polecam właśnie na rabaty, które właśnie wczesną jesienią już zaczynają czernieć, już tracą kolory, ale są właśnie takie jak amsonia czy baptysja, które tą świeżość jeszcze dosyć długo zachowują. Ogólnie rzecz biorąc, ta rabata wygląda całkiem nieźle, no bo biorąc pod uwagę, że jesień jest nieuchronna i tak naprawdę już wszędzie dookoła widać, że spadają liście, że wszystko się przebarwia, to ta rabata moim zdaniem skomponowana jest nieźle. Nie chcę się tutaj chwalić, ale starałam się zapewnić takie następstwo roślin, czyli te wcześniej kwitnące, kwitnące w lecie, które są tutaj w większości, no i też trawy. Na pierwszym planie są rozplenice, z tyłu też widać molinie, na dalszych planach są na przykład też miskanty i inne odmiany molinii, te, te wyższe, bardziej z tyłu, które tworzą tak zwane plecy mojej rabaty. Więc po raz kolejny zachęcam do tego, żeby wprowadzać różne rośliny o różnej nie tylko fakturze, strukturze, wysokości, ale też właśnie o, o różnej porze kwitnienia i o różnych porach tak zwanego ładnego wyglądu, jak ja to mówię. Czyli tak, żeby w każdym momencie roku coś przyciągało uwagę, coś ładnie wyglądało i jednocześnie odwracało uwagę od pozostałych roślin, które dosyć brzydko wyglądają. To, co różni tą rabatę od jej wyglądu w poprzednim roku, to fakt, że z tyłu nadal rosną przegorzany. Ja zawsze mówiłam, że przegorzany przycinam po przekwitnięciu, bo one z niebieskiego koloru przechodzą w taki szary, brzydki i dosyć wcześnie się starzeją, ale w tym roku No, było inaczej, <laughs> tak jak zwykle, że są jakieś odstępstwa. I w tym roku przegorzane właściwie jednocześnie z jeżówkami weszły w tą fazę usychania. Więc ja stwierdziłam, że skoro te przegorzany z jeżówkami się nie gryzą, więc mogą zostać. I nadal przegorzany zachowują częściowo szary kolor. Więc to potwierdza regułę, że jedyną stałą jest właściwie zmienność na rabatach. Tak naprawdę nie ma co porównywać roku do roku, bo każdy rok jest inny. To zależy od opadów, zależy od tego, czy jest na przykład ciepłe lato, jak te opady się rozkładają w ciągu sezonu. Więc ten rok różnił się od poprzedniego właśnie między innymi tym, że przegorzany zostawiłam i myślę, że one cały czas tutaj będą. Pozbędę się ich razem z jeżówkami. Ale ta baptysja, tutaj są chyba właściwie dwie albo trzy sadzonki, naprawdę w tym roku, jak dla mnie, to jest rewelacja. Lepiej wygląda niż w poprzednich latach i naprawdę potrzebowała kilku sezonów, żeby się tutaj zaaklimatyzować, ale kiedy już tutaj się rozgościła na dobre, to naprawdę to jest fajna roślina. I ten kadr, który teraz pokazuję, no myślę, że sama muszę zapamiętać do zimy czy też do wiosny, bo skusiłam się w tym roku na rośliny cebulowe. Kupiłam trochę czosnków ozdobnych i też tulipanów, które chciałabym tutaj posadzić. Na razie jest wrzesień, więc jak dla mnie to jest za wcześnie, ale w październiku będę starała się tutaj te rośliny posadzić, co będzie oznaczało, że będę musiała tutaj wejść, trochę podeptać i pewnie przy okazji trochę tych, by-, tych bylin wytnę. Więc no coś za coś. Ja zawsze byłam przeciwniczką sadzenia roślin cebulowych, to znaczy miałam opory właśnie ze względu na to, że te cebulowe by mi przeszkadzały. No ale pokusa w tym roku była silniejsza. Czosnki mi się podobają, one fajnie wyglądają tutaj w czerwcu, fajnie urozmaicają te zielone połacie moich bylin, więc trochę czosnków kupiłam. No nie jest to jakaś wielka ilość jak na mnie, no bo dziesięć piętnaście to, to w zasadzie jest mało, ale jak na mnie to już jest spory postęp. Więc tutaj będą czosnki, będą też tulipany. Tulipany będę sadziła w doniczkach, dlatego że mam za dużo chomików, nornic, kretów, więc one by mi zjadły te tulipany. No więc właśnie ze względu przede wszystkim na tulipany będę musiała sobie trochę wygospodarować tego miejsca, więc niestety za kilka tygodni, myślę, że pod koniec października, tutaj będę musiała trochę powycinać te byliny właśnie, żeby móc posadzić rośliny cebulowe. Na tym ujęciu dobrze widać przegorzane. One wtopiły się w tło, dlatego że już są dosyć okazałe miskanty. Z tyłu są jeszcze hortensje bukietowe, to jest zdaje się odmiana Magical Candle. I hortensje w tym miejscu też zachowywały się inaczej niż w poprzednim roku. One nie zdążyły zbieleć, tak jak zwykle, bo zwykle jest tak, że Najpierw jest kolor biały, kiedy rozkwitają, później różowy i one później robią się takie brunatne. A w tym roku z takiego seledynowego, zielonkawego przeszło od razu w taki kolor właśnie różowawy, więc to też jest różnica, jeżeli chodzi o porównanie z poprzednim sezonem. Perowskia na pierwszym planie, jak widać, świetnie się trzyma. Ja lubię perowskie właśnie za to, że jest takim bardzo jasnym, kontrastującym akcentem. Miskanty, no co roku jak zwykle klasyka u mnie, to jest Rotsilber. Już kłosy dały ładny kolor, a z tyłu ten krzew taki żółtawy to jest dereń Midwinter Fire. Wydaje mi się, że w tym roku troszkę wcześniej się przebarwia, więc wcześniej będzie ten akcent takiego intensywnego żółtego koloru z liści. Ale ogólnie, tak jak już mówiłam na samym początku, no jesień, jesień, jesień. No to lato było takie trochę dziwne, dlatego że lipiec był bardzo deszczowy i dosyć chłodny, sierpień był kapryśny. No a właśnie dzisiaj był pierwszy przymrozek. Wprawdzie nie była to bardzo niska temperatura, ale jak dla mnie to była niespodzianka. Więc powoli już ten ogród będzie się zmieniał i będzie nabierał takiej odsłony typowo jesiennej i to, czego ja się spodziewam, że kiedy przyjadę tutaj następnym razem, prawdopodobnie za tydzień, to już trawy będą przebarwiały się na żółto, więc teraz te zmiany będą takie ciągłe. Co tydzień będzie można obserwować jakieś nowości. No ale właśnie, każdy sezon jest inny, więc nie ma się co przyzwyczajać i nie ma co patrzeć w kalendarz, bo różnice będą co roku. Z roślin fajnie prezentujących się teraz i dających taki powiew świeżości, no mogłabym też polecić barbulę klandońską. To jest właściwie krzew, ale jak dla mnie ona zachowuje się podobnie jak perowskia i ja ją mam dopiero mm, pierwszą pełną jesień w moim ogrodzie, to znaczy posadziłam w ubiegłym roku i dobrze się zaaklimatyzowała i przepięknie kwitnie. Dzisiaj ją trochę obcięłam, ale dlatego, że potrzebowałam materiały na, materiału na bukiet. I zrobiłam bukiet właśnie z barbuli, z hortensji bukietowych i troszkę z sadźca. Więc to jest jedna z fajniejszych roślin, które myślę, że posadzę w większej liczbie, dlatego że teraz właśnie, kiedy większość bylin już powoli przechodzi w ten stan spoczynku, to barbula jest jedną z niewielu, która właśnie teraz kwitnie, bo mam też chryzantemę, mam też kilka zawilców, ale właśnie barbula to jest ta nowość, która naprawdę mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. Bardzo dobrze rośnie, pomimo tych moich dosyć spartańskich warunków. No i tak jak widać, fajne urozmaicenie na rabatach. Polecam.
Z ładnych ciekawostek na mojej rabacie, no zwróciłabym też uwagę na sadźca, który kwitł na biały kolor. Nie wiem, co to jest za odmiana, ale ja mam trzy odmiany sadźca. Pierwszy to jest sadziec ten najbardziej pospolity, który kwitnie na kolor różowy. I on moim zdaniem się brzydko starzeje, bo liście czernieją i tak nieładnie zwisają. Drugi, który mam, to jest sadziec chocolate, ale on jest mniejszy, delikatniejszy, no bardziej wymagający. A to jest sadziec w odmianie białej. I to, co mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie, to fakt, że pomimo, że on już dawno przekwitł i te kwiatostany same w sobie no też już są takie typowo jesienne, nie ma się co oszukiwać, to bardzo ładnie wyglądają łodygi i liście. One są w całości, to znaczy prawie wszystkie liście są zielone, zachowują swój pokrój i naprawdę to też fajnie i świeżo wygląda, bo te sadźce zwykłe, bezodmianowe, które kwitną na różowy kolor, no jak dla mnie one trochę straszą. Dosyć wcześnie usychają, te liście właśnie są takie zwieszone, czarne i ja się tych sadźców zwykłych, bezodmianowych pozbywam. A te białe właśnie rosną na mojej nowej rabacie w charakterze soliterów. Ja się zastanawiałam, czy nie będzie takiego samego efektu właśnie tych brzydkich, uschniętych liści, a właśnie nie. To jest ta odmiana, którą też bym poleciła właśnie na takie urozmaicenie wczesnojesienne. W takim okresie przejściowym, letnio-jesiennym bardzo dobrze moim zdaniem prezentuje się tojeść orszelinowa. W tle jakieś ptaszyska ze sobą rozmawiają <laughs> dosyć głośno i słychać je. Wracając do tojeści orszelinowej, ona już dawno przekwitła, to znaczy ten główny okres kwitnienia już dawno zakończyła, ale końcówki cały czas mają białe kwiatuszki, ale ogólnie ładną ma formę, ładną ma posturę, jeśli tak można powiedzieć. Liście są cały czas zielone i te przekwitłe kwiatostany fajnie prezentują się, bo są takie dosyć ażurowe. Jest to u mnie średnia albo raczej niska bylina, dosyć dobrze zadarnia. I teraz w sąsiedztwie niektórych tych zczerniałych bylin naprawdę fajnie wygląda. Drugie kwitnienie cały czas kontynuuje szałwia omszona. Ta jest akurat biała, mam też niebieskie i różowe, ale to skupisko najlepiej wygląda w tym roku i najwyraźniej też warunki tej roślinie bardzo tutaj podpasowały, bo przepięknie kwitnie właściwie tak samo obficie jak pierwszym razem, a ja na poprzednich filmach mówiłam i korygowałam się, że drugie kwitnienie jest mniej obfite, ale to też właśnie zależy od warunków. Tutaj jest dosyć słonecznie, trochę wody było, bo jest lekkie obniżenie, może to pomogło tej roślinie, ale właśnie drugie kwitnienie też jest ważne i Ten biały kolor naprawdę urozmaica tutaj całą tą rabatę, bo obok są przekwitłe hyzopy. Trochę dosadziłam tutaj bylin, bo cały czas to jest ta część centralna, nad którą usilnie pracuję i brakuje mi roślin. Ale widać, jak już wszystko się zmieniło. Część roślin zczerniała, ale takie powtórne kwitnienie właśnie białe naprawdę ożywia całą rabatę. Dalej widać też dzielżany, na dalszym planie rdesty himalajskie, czyli te wszystkie jak gdyby stałe <laughs> elementy moich rabat, ale zwracam uwagę na chryzantemy. Chryzantemy teraz są zielone, one dopiero zaczynają kwitnąć, ale nawet samo to, że te kule zielone są takie dosyć już okazałe, to fajnie to urozmaica przód mojej rabaty, bo mm, zwykle sadzę chryzantemy z przodu, dlatego że są tutaj niższe byliny, a chryzantemy, żeby ładnie się rozwinęły, żeby te kulki dosyć urosły, no potrzebują miejsca. Więc jeżeli chryzantemy posadziłabym pomiędzy wyższymi bylinami, które zwykle rosną z tyłu, no to byliny nie dałyby im się rozrosnąć. A tutaj jest jeszcze dużo miejsca, no bo nie wszystko obsadziłam. Byliny w większości są niskie, na przykład czyściec, szałwia omszona, tutaj też jest tojeść orszlinowa, więc chryzantemy mają dużo miejsca i jak widać pięknie urosły i za kilka tygodni będzie tutaj dodatkowy kolor właśnie biały, czerwony, różowy z chryzantem, które u mnie rosną jak byliny, jak rośliny wieloletnie. Resztki koloru ma jeszcze Rudbeckia Goldsturm, ale ona była troszkę zmaltretowana przez kilka dni słonecznej, wysokiej temperatury, więc to kwitnienie w tym roku było krótsze niż jeszcze rok temu czy dwa lata temu. Trochę tego koloru jeszcze jest na szczęście, więc ożywia to całe nasadzenie. Z tyłu widać kłosowce, na dalszym planie jest też perowskia, fajnie to wszystko się przenika. Warto sadzić rośliny o, o różnym, różnej wysokości, różnych fakturach, różnym pokroju i nawet jeżeli one przekwitają, jeżeli tego koloru takiego żywego jest coraz mniej, no to właśnie te formy przyciągają uwagę i cały czas te rabaty są dosyć zróżnicowane, ciekawe, dynamiczne. Teraz jeszcze dochodzą trawy, na przykład wysokie molinie. Tutaj jest odmiana Karl Foerster. Świetnie sobie radzą. Ja rozsadziłam z jednej rośliny i jest ich tutaj cztery. Bardzo urosły w tym roku, więc najwyraźniej to miejsce też im odpowiada. Fajne urozmaicenie właśnie nadające lekkości. I one będą za, myślę, tydzień, dwa słomkowo-żółte, więc będą ładnie kontrastowały z pozostałymi bylinami. A teraz, no właśnie resztki koloru, kłosowce, rudbekie, perowskia, dzielżane. Cała reszta powoli już wchodzi w tą fazę spoczynkową, no i będą wybijały się trawy. Dlatego warto sadzić właśnie trawy ozdobne, takie jak molinie, ale też rozplenice, miskanty. Ja tutaj dosadziłam kilka tygodni temu Rozplenice właśnie, żeby dodać troszkę tego jaśniejszego koloru. Ale jak widać, no wszystko się zmienia dosyć szybko. No i też e, porównując do, do poprzednich sezonów widzę pewne różnice i też już nauczyłam się i przyzwyczaiłam do tego, że trzeba się liczyć z pewnymi niespodziankami, które czasem mogą być bardzo ciekawe. I to tyle na dzisiaj. Film dosyć krótki, bo robi się już wieczór i niestety już trzeba będzie zakończyć nagrywanie. Starałam się zrobić film w ciągu ostatnich kilku dni, kiedy tutaj byłam na wsi, ale niestety się nie dało, ponieważ taki był wiatr, że nawet w domu szyby się trzęsły. No i to jest właśnie pierwsza godzina, kiedy rzeczywiście można spokojnie coś nagrać, no i wyjść tutaj, że, że nie wieje, że, że te rośliny nie, nie kładą się. A jeszcze na koniec właśnie pokazuję heptakodium chińskie. To jest krzew, który uznałabym za dosyć wymagający i mówiłam już kiedyś o tym, że dostałam tą roślinę jako gratisa w szkółce. Posadziłam bez żadnego okrycia. Przepiękna roślina, bardzo oryginalna na jesieni, bo właśnie ona teraz kwitnie i będzie miała później takie, powiedzmy, no nie wiem, nasiona koloru bordowo-brązowego. Ale to kwitnienie, białe kwiatostany jest naprawdę niesamowite i takie nieoczekiwane, niespotykane o tej porze roku. Co też ciekawe, bardzo ładnie te kwiaty pachną. Zastanawiałam się, jak można opisać ten zapach i myślę, że to jest taki zapach, jak się wchodzi do kwiaciarni, taki bardzo szlachetny zapach. I właśnie roślina bardzo ciekawa, jak dla mnie bezproblemowa, bo ja jej nie okrywałam, na razie nie przycinam, sama sobie świetnie rośnie, więc polecam. Sadzonki są dosyć drogie, ja dostałam w gratisie, więc mi się udało. Fajne urozmaicenie właśnie takich nasadzeń na jesień. No a właśnie tymczasem kończę już film. Myślę, że już powoli będę na kolejnych filmach pokazywać właśnie trawy. Będę reklamować trawy ozdobne, które są w moim ogrodzie. No a tymczasem cieszę się jeszcze właśnie resztkami jakichś kwitnących kwiatów, bylin i, i właśnie krzewów. Do zobaczenia.